Część szósta. Przesyłki Allegro, importowanie A P I. W tej części szkolenia pokażę Państwu, w jaki sposób importować wszystkie aukcje, jak powinniśmy wybierać aukcje do wysyłki, w jaki sposób drukować listy przewozowe oraz tworzyć i drukować protokół odbioru przesyłek. W tym celu logujemy się bezpośrednio do zakładki GCLIENT. W zakładce aplikacji Import, Import Allegro po, y, nie, jest nie tylko omawiany wcześniej C S V Import z menedżera, ale jest także A P I Import. Co to jest takiego? To jest jak gdyby wtyczka, która pozwala nam łączyć się bezpośrednio z naszym panelem Allegro. Wpisujemy dane użytkownika plus hasło, sprawdzamy test połączenia. Jeżeli dane dostępowe wprowadzone poprawnie, taki komunikat oznacza, że mamy dostęp do naszego panelu Allegro. Zaznaczamy, kiedy ma nastąpić wysyłka, oczywiście wcześniej sprawdzając, czy powiedzmy, jeżeli w tym momencie mamy wysyłkę na dzień szesnasty, sprawdzamy w liście zapotrzebowań, czy mamy zamówionego kuriera na e, dzień szesnastego. Wprowadzamy domyślną wagę dla naszych przesyłek, powiedzmy jest to dwadzieścia kilogramów. Jeżeli przesyłki mają być za pobraniem ekspresowym, zaznaczamy ekspres. Wybieramy opcję Import aukcji. Proszę pamiętać, tu jest bardzo, bardzo ważna rzecz, szczególnie przy pierwszym uruchomieniu. O co chodzi? Dlatego, że e, nasz program jak gdyby wybiera pewnego rodzaju dane historyczne. Może zdarzyć się, że na przykład do klienta Zbigniewa Wieczorka my już dokonaliśmy wysyłki, ponieważ program zasłał nam dane sprzed dwóch, trzech dni. Następnym razem, w momencie kiedy dokonamy jak gdyby wyczyszczenia naszej bazy, będą się pojawiały tylko i wyłącznie nowe aukcje. Natomiast może się zdarzyć, szczególnie przy pierwszym połączeniu z A P I, że będą tu dane historyczne sprzed dwóch, trzech dni przesyłek, które już wysłaliśmy. W związku z powyższym przy pierwszym połączeniu się z panelem Allegro w zakładce GCLIENT musimy przeanalizować listę wszystkich wysyłek. Jeżeli jesteśmy pewni, że wysyłka do pana Wieczorka była już dokonana, wybieramy opcję usuń trwale. Co to oznacza? To oznacza, że takie usunięcie, ta przesyłka już nam się nie będzie pojawiała. Tak samo mieliśmy wysyłkę do pani Ewy. Usuwamy trwale.
I tak naprawdę zostały nam cztery przesyłki. Ale wiemy, że na przykład pan Marcin Nowak nie dokonał nam płatności. W związku z powyższym nie chcemy mu wysyłać towaru, ale chcemy, żeby system przypomniał nam w dniu jutrzejszym, że taki pan Marcin przesyłkę ma do wysłania. Wówczas wybieramy opcję usuń. Co to oznacza? Ona została usunięta jak gdyby z danych do wysyłki w dniu dzisiejszym, tym niemniej przy następnym logowaniu się i pobieraniu imporcie aukcji ona z powrotem się pojawi. W związku z powyższym zostały nam trzy przesyłki, które chcemy wysłać. W tym momencie zapisujemy poprzez wybór zakładki Zapisać import do magazynu i w tym momencie przesyłki zostały zapisane. Proszę zwrócić uwagę, one znalazły się w liście przesyłek. To są te trzy przesyłki, które mają status do drukowania. Możemy oczywiście edytować, zmieniać dane, usuwać, anulować, pamiętając o jednym, że jeżeli w tym momencie wybraliśmy tą przesyłkę, powiedzmy do pana Artura, i wejdziemy po raz wtóry i ją anulujemy, ona już nam się przy imporcie kolejnym z przesyłek w A P I nie pojawi. Czy to jest zgodne z prawdą? Proszę zwrócić uwagę, ileś przesyłek już zabraliśmy, robimy powtórny test połączenia, jest poprawny, robimy import aukcji, czekamy chwileczkę, proszę zwrócić uwagę, pojawiła nam się tylko i wyłącznie jedna aukcja, aukcja, która pozostała. Oczywiście do tego dojdą nowe aukcje, ale ta aukcja pozostała. Dlaczego? Dlatego, że nie otrzymaliśmy jeszcze płatności od klienta, nie chcemy usuwać tej aukcji, tylko usuwamy ją jak gdyby z dzisiejszego transportu. Ok, skoro już przerzuciliśmy część przesyłek, proszę zwrócić uwagę, przechodzimy na protokół zdawczo-odbiorczy paczki, ustawiamy datę, kiedy ma być ta wysyłka zrobiona. Widzimy, że pojawiły nam się trzy przesyłki. Tak jak w poprzednich przypadkach, wybieramy zakładkę etykiety, wybieramy drukarkę, jaką mamy. Jeżeli mamy drukarkę normalną w formacie A cztery, wybieramy druk do pozycji pierwszej. W pliku P D F pojawia nam się, pojawiają nam się trzy etykiety. Tak.
I możemy, możemy w tym momencie wydrukować etykiety, okleić. Przypominam, że jest możliwość ponownego drukowania, drukowanie. Zaznaczam, które przesyłki, wybieram etykiety i chcę wydrukować na przykład te etykiety na zebrze. Wybieram jeden, jeden druk na jednej stronie. Widzimy, jest przygotowany druk pod zebrę. W momencie, kiedy mamy wydrukowane przesyłki i oklejone, możemy, możemy wydrukować protokół zdawczo-odbiorczy. Protokół, tak jak poprzednio, drukuje się w P D F-ie. Proszę zwrócić uwagę, do naszych przesyłek poprzednich doszły nam te trzy przesyłki, czy cztery, trzy przesyłki, yy, które wysłaliśmy bez pobrania. Drukujemy w dwóch egzemplarzach. Podpisuje nam kurier, my podpisujemy kurierowi i to jest praktycznie wszystko. Tak? Czyli podsumowując, logujemy, logujemy się do panelu Allegro, sprawdzamy test połączenia, czyli jeszcze raz przejdę A P I. Logujemy się loginem, hasłem, sprawdzamy test połączenia, ustawiamy datę. Data oczywiście odbioru musi być poprzedzona zapotrzebowaniem na kuriera, ustawiamy domyślną wagę, importujemy przesyłki, przesyłki, co do których jesteśmy pewni, pojawiają nam się, zapisujemy ten import. Jeżeli nie jesteśmy pewni, ponieważ nie mamy płatności, usuwamy przez, z danego, z danego importu tą przesyłkę, to spowoduje, że następnym razem nam się ona pojawi. Natomiast jeżeli klient zrezygnował lub wysłaliśmy klientowi, jest to przesyłka jakaś historyczna, usuwamy trwale, nie będzie nam się pokazywała w przyszłości. I tak jak powiedziałem, wybraliśmy przesyłki, wydrukowaliśmy listy przewozowe, drukujemy protokół zdawczo-odbiorczy, przekazujemy przesyłki kurierowi.